Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
W Senacie o obchodach trzydziestolecia samorządu w Polsce. Małkinia Górna na drodze zmian. Na szosy wyjeżdża nowa polska grupa zawodowa. Mazowsze, serce Polski. Ruszyły konsultacje społeczne nowego programu ochrony powietrza. Blisko dziewięć milionów na wodociągi i kanalizację w subregionie radomskim.
W dwa tysiące dwudziestym roku mija trzydzieści lat od pierwszych wyborów do Rad Gmin i ustawy o samorządzie terytorialnym. Ustawa została uchwalona ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, a weszła w życie dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. dwudziestego siódmego maja obchodzimy Dzień Samorządu Terytorialnego. W tym roku będzie miał on wyjątkowy charakter.
dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku odbyły się pierwsze w pełni wolne wybory w Polsce po drugiej wojnie światowej. Nie parlamentarne, nie prezydenckie, ale samorządowe. W miastach, miasteczkach i wsiach obywatele mogli decydować o przyszłości kraju w sposób nieskrępowany. Pod koniec maja w Polsce będzie obchodzone trzydziestolecie wyborów samorządowych. W Senacie R P odbyła się konferencja poświęcona ogólnopolskim obchodom rocznicowym.
Ostatnie trzydzieści lat będzie przez historię, nie mam co do tego wątpliwości, ocenione jako jeden z najlepszych okresów historii Rzeczypospolitej. To, że odnieśliśmy tak wiele sukcesów, że tak dobrze możemy mówić o tych latach, w bardzo dużej mierze jest zasługą właśnie tego aktu prawnego, który został przygotowany tu w Senacie trzydzieści lat temu. To samorząd terytorialny zmienił wsie, miasteczka, później tworzył powiaty, województwa samorządowe. Myślę, że mamy powody do dumy.
Obchody rocznicy zaplanowano w wielu polskich miastach i gminach, jednak ich centralna część odbędzie się w Warszawie między dwudziestym siódmym a trzydziestym maja. W tych dniach będzie można nie tylko cieszyć się razem z rozwoju polskiej samorządności, ale to również wydarzenia towarzyszące, które przybliżą charakter i specyfikę samorządów. W ramach obchodów w Warszawie zaplanowano między innymi spotkania dla samorządowców, debaty tematyczne, prezentacje inicjatyw pozarządowych, wycieczki tematyczne, wizyty studyjne, bogaty program kulturalny, a także piknik.
Będziemy tę rocznicę czcić i obchodzić, natomiast Warszawa będzie miała w tym rolę i miejsce szczególne. Wspólnie ze wszystkimi korporacjami samorządowymi została podjęta decyzja, że to właśnie w Warszawie będą odbywały się obchody centralne trzydziestolecia polskiej samorządności.
Przypominające dokonania samorządu, przypominające rozwój, także związany z funduszami unijnymi. Będziemy gościli w Polsce samorządowców, będziemy mieli różne wydarzenia związane z samorządem. Będzie to okoliczność do podsumowania tego, co wydarzyło się przez te trzy dekady. Nie tylko nieprawdopodobnego wzrostu też, ale rzeczywiście takiego zbudowania zaufania do samorządu jako ważnej instytucji społecznej i ważnej instytucji władzy.
Trzydziestolecie wyborów samorządowych to okazja, by przypomnieć o olbrzymiej, pozytywnej i dogłębnej zmianie, jaka zaszła w naszym kraju dzięki samorządom.
Myślę, że to był najpiękniejszy okres w ogóle w całej historii Rzeczpospolitej Polskiej. Zresztą najdłuższy okres pokoju, spokoju i rozwoju. I to, że trzydzieści lat temu oddano sprawy w ręce wspólnot lokalnych, osiem lat później w ręce wspólnot powiatowych i wojewódzkich, spowodowało, że cała olbrzymia masa ludzi zaczęła się interesować swoją, swoim najbliższym otoczeniem, swoimi problemami, swoimi wyzwaniami. I całe dziesiątki tysięcy radnych gminnych, powiatowych, wojewódzkich pracuje dzisiaj dla rozwoju tych swoich wspólnot. Ja mogę powiedzieć, że to jest olbrzymi sukces. Dzisiaj Polska wygląda zupełnie inaczej i jak się jeździ czy po Mazowszu, czy po naszym kraju, to widać olbrzymią zmianę cywilizacyjną i tu jest wielka rola samorządów w tym.
Jak zachęcają organizatorzy, bądźmy w tych dniach razem i pokażmy, jak ważna jest dla nas wszystkich idea samorządności.
W Małkini Górnej zachodzą znaczące zmiany, a mowa o zmodernizowanej ulicy Przedszkolnej, a także trwających pracach na drodze wojewódzkiej numer sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Łączna wartość tych projektów to blisko dwadzieścia cztery miliony złotych.
Problem komunikacyjny stwarzający spore niebezpieczeństwo na ulicy Przedszkolnej w Małkini Górnej to już przeszłość. Mieszkańcy mogą już korzystać z przebudowanej ulicy, która zmieniła się nie do poznania.
Teraz wygląda dużo lepiej niż wcześniej. Wtedy było dużo dziur, dużo, dużo było uszkodzeń drogi, a teraz wyremontowali, jest elegancko.
Bardzo nam się podoba. Jest wieczorem, jak się wyjdzie, są ładne oświetlenia. Można, się można sobie pospacerować.
Wartość całej inwestycji to blisko cztery miliony złotych.
To jest centralna ulica. Tutaj był wielki problem komunikacyjny, problem bezpieczeństwa, bo są przy tej ulicy zgromadzone wszystkie instytucje ważne, Urząd Gminy, Gminny Ośrodek Kultury, Sportu, przedszkole, no i oczywiście taka duża spółdzielnia, właśnie te blokowiska za mną. Więc no, bezpieczeństwo sprawa numer jeden. Dzieci mogą być bezpieczne, bo nie muszą przechodzić do szkoły podstawowej idąc, a to jest szkoła, która liczy czterystu, ponad czterystu trzydziestu uczniów. Więc ci, którzy z tej strony dochodzą, jeżdżą hulajnogami, są bezpieczni. A o to w tym wszystkim chodzi.
Warto jest sięgać po pieniądze unijne i warto Zabiegać o te środki, dlatego że wtedy w gminie zostają te środki, które, czy w mieście, te, które można przeznaczyć na coś innego.
Inwestycja otrzymała wsparcie unijne w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia w wysokości ponad dwóch milionów złotych.
Modernizacja jest kompleksowa, parkingi, przyzwoite chodniki, no cywilizacja, że tak powiem, już na dwudziesty pierwszy wiek. Więc bardzo się cieszę, że udało się tutaj wspomóc tę inwestycję, że to jest taki element też wyrównywania rozwoju naszego województwa, że również Małkinia Górna idzie do przodu i w ciągu ostatnich pięciu lat na przykład tego dofinansowania ze środków zewnętrznych było ponad piętnaście milionów złotych.
Ulica Przedszkolna to nie jedyna inwestycja, która odmieni Małkinię Górną. Dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego dobiega końca modernizacja drogi wojewódzkiej sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Projekt otrzymał wsparcie z budżetu Mazowsza w wysokości ponad dziewiętnastu milionów złotych. Inwestycja prowadzona jest od skrzyżowania z drogą wojewódzką numer sześćset dwadzieścia siedem do skrzyżowania z drogą gminną, ulicą Lipową. Dwukilometrowa ulica w centrum Małkini Górnej w ramach prac zyska nową nawierzchnię, powstaną nowe chodniki, azyle dla pieszych, oświetlenie drogowe i odwodnienie drogi. Przebudowane zostaną także skrzyżowania. Prace modernizacyjne na drodze wojewódzkiej numer sześćset dziewięćdziesiąt cztery na ten moment zostały zrealizowane w siedemdziesięciu procentach.
W Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie zaprezentowano nowo powstałą grupę cyklistów, którzy będą oficjalną zawodową drużyną regionu. To klub Mazowsze Serce Polski, który istnieje niecałe pół roku. Mimo iż dopiero co powstały, to już zdobywa światowe trasy.
Mazowsze Serce Polski Cycling Team, nowa polska grupa zawodowa, wyjeżdża na największe szosy. Partnerem tytularnym grupy założonej przez Dariusza Banaszaka, byłego prezesa Polskiego Związku Kolarskiego, jest Centralny Region Polski Mazowsze.
Jedną z takich możliwych sposobów promocji województwa jest właśnie wspieranie zawodowej grupy kolarskiej. No, o pięknej nazwie Mazowsze Serce Polski. To jest wprost, wprost związane z naszym i logotypem, i z tym naszym hasłem. Inicjatorzy tego powołania tej, tej grupy kolarskiej no, liczą na to, że to będzie silna grupa, nie tylko w Polsce, ale też w Europie.
Pomysł stworzenia grupy kolarskiej pojawił się w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas Tour Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Już w grudniu marszałek Adam Struzik oraz Dariusz Banaszek podpisali list intencyjny dotyczący powstania grupy, a po niespełna trzech miesiącach dwunastu zawodowych zawodników może ubierać czerwone koszulki.
Jest to pierwszy sezon, fajnie nas się nazywamy, jest to, pre, jest to nazwa regionalna, będziemy promować nasz region Mazowsze. Startowaliśmy już w dziewięciu imprezach w tym roku w Turcji i w Grecji.
Jesteśmy takim rodzynkiem, aczkolwiek wszyscy na nas patrzą z taką, taką sensacją jakby. Tych kolarzy mamy bardzo dobrych, jak na ten moment. Cieszymy się bardzo, bo to nie chodzi nawet o jakość tych kolarzy pod względem sportowym, ale o charaktery tych zawodników, które wkomponowałem w zespół. Jest to naprawdę, to są super chłopaki, którzy się dogadują. Jest ta atmosfera, czuję się, że, że naprawdę coś z tego będzie. Chcemy pokazać światu, że, że, że jest ta grupa, że jest Mazowsze Serce Polski.
Jak podkreśla jeden z zawodników, Marek Rutkiewicz, Mazowsze Serce Polski to grupa najmocniejszych kolarzy w Polsce.
Przed nami wiele wyzwań, mamy nadzieję, że sprostamy im. Dariusz Banaszek już wcześniej miał ekipę zawodową, już pokazał wcześniej, że potrafi stworzyć bardzo profesjonalny team. Także jak usłyszałem, że Dariusz Banaszek robi grupę zawodową, od razu chwyciłem za telefon, zadzwoniłem, czy jest jakieś miejsce, czy znalazłoby się miejsce dla mnie. Eee, także bez, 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 bez wątpienia, jeśli taka osoba organizuje ekipę zawodową, trzeba tam być.
Oprócz zawodowej drużyny będzie także działać sekcja dla dzieci i młodzieży. Pod okiem profesjonalnych trenerów będą oni mogli rozwijać swoje talenty i zainteresowania sportowe.
Moja przygoda z, w kola- e, z kolarstwem zaczęła się, gdy miałem jedenaście lat i zacząłem, zacząłem trenować w klubie Wiktoria Radzymin. Dla mnie samo kolarstwo jest takim odciągnięciem, odciągnięciem się od y, nauki, od odpocznie, odpocznięciem nawet psychicznie. No i trochę się fizycznie można wtedy namęczyć.
Grupa kolarska Mazowsze Serce Polski jest organizatorem wyścigu Tour Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia. W tym roku odbędzie się on między jedenastego a szesnastego sierpnia.
Zaczynamy Warszawa, prolog, prezentacja jedenastego sierpnia, dwunastego sierpnia prolog w Warszawie. Są dwie propozycje, jest Stadion Narodowy P G i jest druga propozycja Agrykola pod górę i z góry, prolog taki półtora kilometra. Po czym Radzymin, miasto cudu nad Wisłą. Etap na rundzie przejeżdżamy przez gminę Nieporęt. Następnie start w Legionowie, Wieliszew i rundy w Serocku, meta w Serocku. Po czym Nasielsk, bitwa pod Borkowem. Jedziemy do Nowego Dworu, nawracamy na stadionie, wracamy do Nasielska. To jest czwarty etap i piąty, piątym etapem będzie start w Płocku przez Arcelin, czyli ta słynna szarża arcelińska i meta w, w Płońsku.
Tour Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia to, jak zapowiadają kolarze, początek. Nie ukrywają, że mają apetyt, by wygrać ten wyścig. Nie tylko zresztą ten, bo kalendarz mają bardzo obfity. Wyścigi zarówno te krajowe, jak i międzynarodowe mają zaplanowane niemal co tydzień, od kwietnia do końca października. Jednym słowem, Mazowsze Serce Polski wyjeżdża na największe szosy.
Wojewódzki Program Ochrony Powietrza, którego konsultacje potrwają do dwudziestego trzeciego marca, zostanie przyjęty zgodnie z harmonogramem do połowy czerwca. Głównym planowanym na najbliższe sześć lat działaniem jest wymiana źródeł ciepła na bardziej przyjazne środowisku. W efekcie stężenie poszczególnych zanieczyszczeń ma zostać zredukowane o sześćdziesiąt do osiemdziesięciu siedmiu procent.
Samorząd Województwa Mazowieckiego rozpoczął konsultacje projektu nowego programu ochrony powietrza. Spotkania z mieszkańcami odbyły się już w Warszawie, a także Ostrołęce. Samorząd Mazowsza musi dopracować i wprowadzić nowy program do piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku.
Rozmawiamy na temat naszych propozycji w programie ochrony powietrza, dyskutujemy o działaniach naprawczych, ale również chcemy opowiedzieć o narzędziach finansowych, które proponujemy jako środki z budżetu województwa właśnie na działania związane z poprawą jakości powietrza.
W ramach prac nad nowym programem ochrony powietrza dla stref w województwie mazowieckim, w którym zostały przekroczone poziomy dopuszczalne i docelowe substancji w powietrzu, województwo mazowieckie zleciło przygotowanie analiz, na podstawie których możliwe byłoby zaostrzenie przepisów uchwały antysmogowej.
Bardzo liczymy na to, że zbudujemy, podbudujemy świadomość o tym, czym oddychamy. Chcemy uświadomić, że możemy skorzystać z programu wsparcia, sam, instrumentów wsparcia samorządu województwa po to, żeby zakupić odpowiednie urządzenia do badania powietrza, żebyśmy wiedzieli, na co musimy reagować, z czym mamy do czynienia.
Nowy program ochrony powietrza określa dwa główne działania naprawcze mające pomóc zmniejszać emisję powierzchniową. Przede wszystkim to ograniczenie emisji substancji z procesu wytwarzania energii cieplnej dla potrzeb ogrzewania i przygotowania ciepłej wody w lokalach mieszkalnych, handlowych, usługowych oraz użyteczności publicznej, a ponadto zwiększenie powierzchni zieleni w gminach miejskich województwa mazowieckiego. Wspomóc te działania mają między innymi szczegółowa inwentaryzacja źródeł niskiej emisji oraz przygotowanie harmonogramu realizacji działań naprawczych. Projekt programu dostępny jest do pobrania na stronie internetowej w w w kropka mazowia kropka p l w zakładce Konsultacje i komunikaty.
Kolejne gminy otrzymują wsparcie na inwestycje wodno-kanalizacyjne. Tym razem blisko dziewięć milionów złotych trafi do gminy Stara Błotnica, Szydłowiec, Promna, Chodcza, Radzanów i Przysucha z subregionu radomskiego.
Jak podkreślają włodarze gmin z subregionu radomskiego, to długo wyczekiwane umowy, a chodzi dokładnie o inwestycje wodno-kanalizacyjne. Decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego na inwestycje w gospodarkę wodno-ściekową do sześciu gmin z subregionu trafi blisko dziewięć milionów złotych.
Budowa sieci kanalizacyjnej czy wodociągowej to w dalszym ciągu problem dla niektórych gmin, choć są takie gminy, które w osiemdziesięciu procentach mają zrealizowane już te inwestycje, to i są takie, które potrzebują w dalszym ciągu wsparcia.
My w ramach naszych działań i w ramach tych środków, którymi dysponujemy w ramach programów rozwoju obszarów wiejskich, konsekwentnie podpisujemy te umowy.
Otrzymane dofinansowanie gminy przeznaczą między innymi na budowę systemów kanalizacji sanitarnej, zbiornika wody uzdatnionej, sieci wodociągowej czy kanalizacji zagrodowej.
Ogólne zadania wartość milion siedemset, ponad milion siedemset tysięcy złotych, dofinansowanie ponad milion sto tysięcy złotych. Realizujemy półtora kilometrowy odcinek sieci kanalizacyjnej w miejscowości Janików, aż trzy, nieduże, ale trzy ulice i łączymy sieć wodociągową, długość tutaj odcinka osiemset metrów.
To jest zadanie budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Wola Korzeniowa i Barak, a konkretnie to jest na etap pierwszy w Woli Korzeniowej. Pozyskaliśmy dwa miliony ze swoich środków, ponad milion i to będzie te, te ponad trzy miliony złotych, to będzie pierwszy etap realizacji tej inwestycji. Potrzebna nam jeszcze więcej, ale myślę, że w, w następnych programach, jeżeli tylko takie będą, to będziemy aplikować i będziemy starać się pozyskać kolejne pieniądze, bo one są potrzebne na kanalizację w gminie Szydłowiec.
O wsparcie finansowe na inwestycje w gospodarkę wodno-ściekową mogły ubiegać się mazowieckie gminy, związki międzygminne oraz spółki, w których jedynym udziałowcem są jednostki samorządu terytorialnego. Gminy złożyły łącznie sto pięćdziesiąt trzy wnioski, z których ostatecznie do dofinansowania zakwalifikowano czterdzieści pięć projektów, z czego sześć właśnie z subregionu radomskiego.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.